My Polacy często nie mówimy wprost, że w czymś jesteśmy dobrzy, że lepiej to robimy niż przedstawiciele innych krajów. I muszę powiedzieć, że od 3 lat, właściwie 4 możemy już datować, my zauważamy bardzo mocny wzrost udziału w polskiej gospodarce, w polskiej energetyce, udziału odnawialnych źródeł i tych związanych z wiatrakami, ale też i związanych z fotowoltaiką. To już nie jest czas, kiedy możemy być wytykani palcem jako ci, którzy gdzieś tam stoją w ogonie. Oczywiście, że mamy wyzwania wielkoskalowych inwestycji, ale umówmy się, że inne kraje też dzisiaj borykają się z pewnymi przedsięwzięciami energetycznymi, a więc to już nie jest wstyd. Bardziej możemy pokazywać, żeśmy w krótszym okresie czasu osiągnęli pewne parametry, gdzie niektóre kraje tej tak zwanej Europy Zachodniej, bardziej rozwiniętej, dochodzili do tych wielkości o wiele dłużej. A więc to jest informacja, myślę, z której powinniśmy być dumni. Oczywiście ta duma powinna być fundamentem do tego, żebyśmy sprawnie przeprowadzili teraz kolejne inwestycje, które mamy w planie. To jest bardzo ważne, żeby też przy okazji schodzenia z tych źródeł konwencjonalnych, żebyśmy z jednej strony nie tracili bezpieczeństwa energetycznego, ale zarazem też, żeby nowe źródła energii odpowiadały na większe zapotrzebowanie energetyczne. Ten łańcuch dostaw, który nam się zaczyna pojawiać, ten łańcuch elementów i zarazem osób, które mogą w tej gałęzi gospodarki się odnaleźć, jest coraz większy i to jest dobrze, bowiem jesteśmy przed pewnymi dużymi inwestycjami, jak wspomnieliśmy, na Bałtyku, ale żeby one mogły być realizowane, to rzeczywiście może być zasanie nie tylko ze Śląska, ale i z innych części Polski, jeśli chodzi o komponenty, jeśli chodzi o branże, które mogą współpracować z tym systemem.